No, jesteśmy w szczególnej sytuacji. Przez kilka tygodni nasze panie z kół gospodyń wiejskich i strażacy udzielali się, realizując takie spotkania w Moksirze w Pucku z poczęstunkiem, z obiadami, z różnymi atrakcjami dla dzieci z Ukrainy, które no niestety wbrew własnej woli musiały ten kraj opuścić. Tutaj dzięki zaangażowaniu kół gospodyń wiejskich i środkom zewnętrznym, rządowym, ale również i z gminy, dać można odrobinę tej naszej namiastki, naszego serca, czym się możemy podzielić, a jak widać bardzo chętnie korzystają z tego ci ludzie, którzy przybyli do nas. Dzieci mają atrakcje na Zamku Dmuchanym, są różnego innego rodzaju, chociażby to jest ten moment na takie zapomnienie i cieszymy się, że możemy sprawić tym drobnym gestem taką przyjemność.
Bardzo się udzielały, żeby pomagać naszym ludziom z Ukrainy. I najwięcej kół gospodyń było z gminy Puck. Ogólnie to każde koło miało co innego. Jedni mieli bigos, drudzy mieli gulasz z kaszką, trzeci mieli łazanki. Różne, i mieli sękacze, i mieli ciasta, i mieli różne napoje, soczki, wafle z śmietaną bitą. Dzisiaj mamy obiady, mamy obiad mielony i mamy ziemniaczki, jest duże powodzenie.
Kończymy dzisiaj pomoc Ukraińcom. Mamy dzisiaj w menu zupę pomidorową, ziemniaczki, buraczki, surówka z kapusty, klopsik mielony. Do tego mamy, tak jak widać, są atrakcje dla dzieci, są balony, jest wata cukrowa, są orzeszki, są hot dogi, kawa, herbata, ciasteczka przez maszynkę, które piekliśmy 2 dni temu i wczoraj pakowałyśmy. Także.
Oczywiście jesteśmy na terenie miasta, Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji, gdzie jest to położone centralnie i najwięcej jak gdyby możliwości skupienia tych ludzi w tym miejscu, dlatego korzystamy z gościnności Moksiru i za to serdecznie dziękujemy.